These mist-covered mountains are a home now for me, but my home is the low.
Cześć, Chmiel z tej strony. Witam Was po długiej, za długiej nieobecności. Byłem poza miejscem zamieszkania, myślałem, że tam internet będzie jakoś lepiej hulał, ale niestety wyszło tak, jak wyszło. Jestem na kwadracie od paru dni, ale nie mogłem się zebrać, słuchajcie, do nagrywania, bo czarne chmury rzeczywistości jakoś mnie dopadły. Miałem do zrealizowania ważny projekt, a raczej do sfinalizowania. Miałem pewną rzecz, w związku z tym miałem wyjechać gdzieś do pięknego miejsca. Niestety się nie udało. Czuję się z tym bardzo źle, bo zawiodłem kilka osób, którym obiecałem, że w tymże miejscu będę. O szczegółach powiem Wam w najbliższych dniach. Najpierw muszę jakoś przetrawić to, że nie mam je tam, gdzie chciałem być. A druga sprawa, muszę na początku przeprosić tych ludzi, których zawiodłem. A czy to nie ma czegoś takiego, że słuchajcie, okazałem się jakimś strasznym chujem? To nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu miałem być, a mnie tam nie ma, no, na tej zasadzie. Słuchajcie, w tych dniach, w ostatnich dniach bardzo wiele rzeczy się w Polsce wydarzyło. Również obchodziliśmy wiele rocznic. Bardzo chciałbym w tym momencie wspomnieć wszystkich tych, którzy walczyli i ginęli w Powstaniu Warszawskim. Dla mnie to jest temat bardzo ważny i istotny z punktu widzenia tego, że w Warszawie się wychowywałem, w Warszawie się urodziłem. No i również z tego powodu, o którym Wam być może kiedyś wspominałem. Chyba wspominałem w filmie pod tytułem Akcja Burza o tym, że mój dziadek przebijał się ze swoim oddziałem do powstańczej Warszawy. No niestety nie udało się. Mieszkałem przez lata, słuchajcie, na ulicy Wolskiej, przy Syreny w Warszawie, przy kościele Świętego Wojciecha, tam gdzie znajdował się obóz przejściowy dla mordowanych mieszkańców Woli. Tam historia Powstania Warszawskiego wypływała, cuchnąc krwią z każdego zakamarka tej dzielnicy. Dlatego te dni są dla mnie szczególne. I choć powiem Wam, że razi mnie trochę bardzo takie skomercjalizowanie Powstania Warszawskiego pod kątem takim, że No nawet kurna, jak ona się nazywa, ta z tymi sztucznymi cyckami. Lalka taka jest, celebrytka ze sztucznymi, wszystkim sztucznym. Nawet ona celebrowała na plaży gdzieś tam z jakąś kurna rakietnicą wybuch Powstania Warszawskiego, rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. To się zrobiło takie bardzo komercyjne, jak dla mnie. Może komercyjne to jest złe słowo, no ale w tej chwili no, czczą pamięć o wybuchu Powstania Warszawskiego nawet ci, którzy de facto kurwa nic o tym nie wiedzą kompletnie. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle. Ważne oczywiście, że ta pamięć istnieje. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało za kilka, kilkanaście lat, kiedy już nie będzie wśród nas żyjących uczestników powstania. Ciekaw jestem, jak to będzie. W każdym razie, słuchajcie, dziękuję wszystkim tym, którzy świadomie, z chwilą zadumy, ze spojrzeniem w przeszłość, celebrowali ten dzień. Nie wnikam tutaj w to, czy powstanie było słuszne, czy nie. Na ten temat zrobiłem film jakiś czas temu. Nie pamiętam w tej chwili, jaki miał tytuł. Postaram się tutaj Wam wrzucić linka. W każdym razie trzeba pamiętać o tych, którzy w tym powstaniu zginęli, którzy w tym powstaniu uczestniczyli, zarówno o powstańcach, jak i o cywilach. Dzisiaj dzień szczególny, bo dzisiaj dzień, w którym obchodzimy rocznicę wybuchu masakry na warszawskiej Woli. Ja kiedyś Wam proponowałem do obejrzenia film i tutaj tą propozycję powtórzę. Każdy, według mnie, każdy Polak, któremu na sercu leży ojczyzna, który czuje się Polakiem, każdy powinien obejrzeć dokument, film dokumentalny pod tytułem 12 ton. Link do tego filmu wrzucam tutaj. Najmocniejszy, najlepszy, najpełniejszy dokument opowiadający o masakrze na Woli, czyli o wydarzeniach, które były wówczas przedsionkiem piekła. Chociaż piekło przy tym to raczej małe miki. No nic, wracamy, słuchajcie, i nagrywamy. Trzymajcie się, dzięki, cześć.
These mist-covered mountains are a home now for me.